Książę William i księżna Kate uczcili 14. rocznicę ślubu wyjątkową wizytą w Szkocji. Odwiedzili wyspy Mull i Iona, miejsca znaczące w ich historii. Warto zwrócić uwagę na emocjonalne gesty księżnej, romantyczne zdjęcia i wyjątkowe pamiątki. Dowiedz się więcej o ich wizycie i wspomnieniach. Książę William i księżna Kate w niezwykle wyjątkowy i osobisty sposób uczcili swoje 14. gody małżeńskie, wybierając się do Szkocji. To miejsce ma dla nich nadzwyczajną wartość emocjonalną i sentymentalną, ponieważ przypomina im czas spędzony podczas studiów na Uniwersytecie St. Andrews, gdzie rozpoczęła się ich romantyczna historia. W tej szczególnej atmosferze księżna Kate wykazała się głębokim uczuciem wobec męża oraz dzieci poprzez gesty przepełnione symboliką miłości rodzinnej. Pomimo intensywnego programu wizyty, znalazł się także moment na uchwycenie romantycznych kadrów na tle malowniczych szkockich pejzaży. Całoroczne obchody ich 14. rocznicy były o wiele bardziej kameralne i intymne, w przeciwieństwie do światowych gal i wystawnych uroczystości, które często towarzyszą członkom rodziny królewskiej. William i Kate postanowili odwiedzić wyspy Mull i Iona, regiony Szkocji szczególnie bliskie ich sercom. To właśnie w tamtym rejonie, otoczonym pięknem przyrody, narodziła się ich miłość. Każdy element tej dwudniowej podróży był starannie zaplanowany i pełen znaczenia, łącznie z miejscem, które wybrali na nocleg. Warto dodać, że przyszła królewska para tuż po zaręczynach w 2010 roku spędziła kilka dni na jednej z tych wysp, w malowniczym domku na wyspie Mull. Obecnie postanowili powrócić do tego samego pełnego wspomnień miejsca. W Szkocji są znani jako książę i księżna Rothesay i w tym duchu spędzili noc w letniskowym domu. W momencie ich przybycia zostali serdecznie powitani przez lokalną społeczność liczącą około 200 osób, zarówno turystów, jak i mieszkańców. Według ustaleń BBC małżonkowie od dawna marzyli o powrocie na te urokliwe tereny, które słyną z zachwycających widoków i bogatej przyrody. Podczas swojego pobytu na szkockich wyspach książę i księżna zaprezentowali się w zgodnych stylizacjach, które emanują naturalną elegancją inspirowaną klasycznym wiejskim stylem. Upewnili się, że ich ubrania idealnie ze sobą współgrają zarówno pod względem wzoru, jak i kolorystyki. W ciągu pierwszego dnia obydwoje założyli marynarki z tweedu oraz niebieskie koszule, co dodatkowo podkreśliło ich wzajemną relację i zbliżenie. Według relacji zamieszczonej przez Scottish Daily Express, Kate podczas swojego pobytu miała na sobie nie tylko słynny pierścionek zaręczynowy z szafirem, który znamy z historii rodziny królewskiej jako niezwykle cenioną pamiątkę, ale także elegancki zegarek Cartier Ballon Bleu wykonany z trwałej stali nierdzewnej.
Ten czasomierz, którego wartość szacuje się na 6000 funtów, był wyjątkowym podarunkiem od Williama z okazji ich trzeciej rocznicy ślubu, co dodatkowo podkreśla jego szczególne znaczenie dla księżnej. Niemniej ważne były również delikatne naszyjniki stworzone przez projektantkę Danielli Draper, które nosiła z dumą. Każdy z nich miał swoje znaczenie dzięki rzeźbionym inicjałom dzieci Kate i Williama, dodając osobistego wymiaru i emocji do jej stylizacji. Na oficjalnych kontach w mediach społecznościowych, które reprezentują aktywności księcia i księżnej w przestrzeni cyfrowej, znalazły się fotografie dokumentujące ich wizytę w Szkocji. Wśród wielu zdjęć ukazujących liczne spotkania, odwiedziny w magicznym starym lesie oraz pobyt na wiejskiej farmie, wybrano jedno, które niezwykle utkwiło w pamięci obserwatorów. Był to malowniczy i pełen emocji obraz, na którym William i Kate obejmują się czule, patrząc na zapierający dech w piersiach krajobraz rozciągający się przed nimi. Uzupełnieniem tej wyjątkowej fotografii był osobisty podpis pary. Treść ta nawiązywała również do ich wspomnień związanych z powrotem na wyspę Mull, za które szczególnie dziękowali mieszkańcom za ich serdeczną gościnę, co podkreślono emotikonem serca oraz inicjałami W i C. Ten podpis odnosi się nie tylko do obecnej wizyty, ale także do ich wspólnych chwil spędzonych w tym rejonie w przeszłości, kiedy oboje studiowali na prestiżowym Uniwersytecie St. Andrews. Wspominali również o miasteczku Tobermory na wyspie Mull. Podczas jednego ze spotkań William wspominał o czasie, jaki para spędziła w tej malowniczej miejscowości w 2003 roku, zaznaczając, że było to niezapomniane przeżycie. Te wspomnienia z przeszłości tylko podkreślają wyjątkową więź, jaką para królewska ma z tym miejscem, oraz radość, jaką odczuwają, wracając do swoich korzeni.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.